Litania do świętych aniołów. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, Stworzycielu aniołów, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, Władco aniołów, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, życie aniołów, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, szczęście aniołów, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Królowo aniołów, módl się za nami. Święci Serafini, aniołowie miłości, módlcie się za nami. Święci Cherubini, aniołowie słowa, módlcie się za nami. Święci aniołowie z chóru tronów, módlcie się za nami. Święci aniołowie życia, módlcie się za nami. Święci aniołowie wielbiący Boga, módlcie się za nami. Święci aniołowie chóru panowania, módlcie się za nami. Święci aniołowie chóru potęg, módlcie się za nami. Święci aniołowie chóru książąt, módlcie się za nami. Święci aniołowie chóru mocy, módlcie się za nami. Święty Michale Archaniele, módl się za nami. Zwycięzco Lucyfera, módl się za nami. Aniele wiary i pokory, módl się za nami. Stróżu sakramentu chorych, módl się za nami. Patronie umierających, módl się za nami. Wodzu niebieskich zastępów, módl się za nami. Ratunku dusz zagubionych, módl się za nami. Święty Gabrielu Archaniele, módl się za nami. Aniele zwiastowania, módl się za nami. Wierny wysłanniku Boży, módl się za nami. Aniele nadziei i pokoju, módl się za nami. Opiekunie sług i służebnic Bożych, módl się za nami. Stróżu Chrztu Świętego, módl się za nami. Patronie kapłanów, módl się za nami. Święty Rafale Archaniele, módl się za nami. Aniele miłości Bożej, módl się za nami. Zwycięzco złego ducha, módl się za nami.
Wspomożycielu w każdej potrzebie, módl się za nami. Aniele cierpienia i uzdrowienia, módl się za nami. Patronie lekarzy, podróżnych i pielgrzymów, módl się za nami. Wielcy święci archaniołowie, módlcie się za nami. Aniołowie pełniący służbę przed tronem Bożym, módlcie się za nami. Aniołowie pełniący służbę dla nas ludzi, módlcie się za nami. Święci aniołowie stróżowie, módlcie się za nami. Pomocnicy w naszych potrzebach, módlcie się za nami. Światła w naszych potrzebach, módlcie się za nami. Oparcie nasze w każdym niebezpieczeństwie, módlcie się za nami. Upominający nas przez głos sumienia, módlcie się za nami. Orędownicy nasi przed Bożym tronem, módlcie się za nami. Tarczo broniąca nas przed złym duchem, módlcie się za nami. Nasi stali towarzysze, módlcie się za nami. Nasi pewni przewodnicy, módlcie się za nami. Nasi wierni przyjaciele, módlcie się za nami. Nasi roztropni doradcy, módlcie się za nami. Dający nam przykład natychmiastowego posłuszeństwa, módlcie się za nami. Pocieszyciele w opuszczeniu, módlcie się za nami. Odbicie pokory i radości, módlcie się za nami. Aniołowie naszych rodzin, módlcie się za nami. Aniołowie naszych kapłanów i duszpasterzy, módlcie się za nami. Aniołowie naszych dzieci, módlcie się za nami. Aniołowie naszej ojczyzny, módlcie się za nami. Aniołowie Kościoła Świętego, módlcie się za nami. Wszyscy święci aniołowie, módlcie się za nami. Bądźcie z nami w życiu, bądźcie z nami przy śmierci. W niebie wam za to podziękujemy. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Bóg rozkazał swoim aniołom, aby Cię strzegli na wszystkich Twoich drogach.
Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, udziel nam pomocy Twych niebieskich zastępów, aby nas strzegły przed napaściami złego ducha i abyśmy przez najdroższą krew Pana naszego Jezusa Chrystusa i przyczynę Najświętszej i Niepokalanej Dziewicy Maryi, uwolnieni od wszelkiego nieszczęścia, mogli Ci służyć w pokoju. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, Twego Syna, który z Tobą i z Duchem Świętym żyje i króluje, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, wodzu niebieskich zastępów, zwycięzco piekielnego smoka, otrzymałeś od Boga siłę i moc przez pokorę zniszczyć pychę potęg ciemności. Prosimy Cię, pomóż nam osiągnąć prawdziwą pokorę serca, niewzruszoną wierność w wypełnianiu woli Bożej, siłę w cierpieniu i potrzebie. Pozwól nam się ostać w ostatecznym sądzie Bożym. Święty Gabrielu Archaniele, Aniele zwiastowania, wierny posłańcu Boży, otwórz nasze uszy nawet na ciche napomnienia i wołania kochającego serca naszego Pana. Stój nam zawsze przed oczyma, abyśmy Słowo Boże należycie zrozumieli, słuchali i pełnili to, czego Bóg od nas żąda. Naucz nas czujnej gotowości, aby kiedy przyjdzie Pan, nie znalazł nas śpiących. Święty Rafale Archaniele, strzało miłości i lekarzu miłości Bożej, prosimy Cię, zrań nasze serca gorącą miłością i nie dozwól tej ranie zagoić się nigdy, abyśmy pozostali zawsze na drodze miłości, przez tę miłość wszystko zwyciężali. Pomagajcie nam przed Bogiem, wy nasi wielcy święci bracia. Brońcie nas przed nami samymi, przed naszą słabością i oziębłością, przed naszym egoizmem i naszą chciwością, przed zazdrością i niewiarą, przed pragnieniem sytości, dobrobytu i uznania. Wyzwólcie nas z więzów grzechu i przywiązania do rzeczy doczesnych. Włóżcie w nasze serca ciernie pokoju za Bogiem, abyśmy nie ustali w szukaniu Boga, tęsknocie za Nim, w żalu i miłości. Szukajcie krwi naszego Pana w nas, która dla nas wypłynęła. Szukajcie łez naszej Królowej w nas, które dla nas wylała. Szukajcie w nas biednego, zamazanego, zniszczonego obrazu Bożego w nas, który niegdyś miłość Boża wycisnęła w naszym sercu.
Pomóżcie nam Boga poznać i uwielbiać Go, kochać i Jemu służyć. Pomóżcie nam w walce z mocami ciemności, które nas skrycie osaczają i trapią. Pomóżcie nam, aby nikt z nas nie zginął, abyśmy się spotkali z wielką radością w niebie. Amen.